Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć dwie historie moich klientów, które dotyczą jednego tematu, ale są ciekawe, więc chyba opowiem po prostu obie. Przyszedł do mnie facet, który opowiedział tak, że zepsuł mu się najpierw tylny most w samochodzie, potem silnik mu się zepsuł w tym samym samochodzie w totalnie przedziwnych okolicznościach. Wymienił samochód na inny, też mu się zepsuł. I w taki poważny sposób. Znowu rozleciał się silnik. Potem zaczęły się jakieś bardzo poważne problemy w pracy. Przyszedł zapytać tak naprawdę, czy ja nie mam jakiegoś pomysłu, jakie mogą być przyczyny tego, dlaczego to się może dziać i co on może z tym zrobić. Zacząłem tą sytuację badać. Okazało się, że facet jest w trakcie sprawy rozwodowej i okazało się, że jego żona ma bardzo duże zdolności parapsychiczne i różnego typu moce. Dysponuje po prostu naprawdę pewnym potencjałem, ale totalnie nie ogarnia tego, zupełnie nie jest w stanie tego kontrolować. I gniewne myśli tej żony są pewnego rodzaju życzeniem nieszczęścia dla tego męża. I z tego powodu on ma te wszystkie problemy po kolei. I że tak naprawdę to ona generuje te problemy. Oczywiście jest to fatalne w skutkach dla niego, ale również dla niej, ponieważ ten rezultat szybko do niej wraca, więc ona też ma problemy. Ale nie potrafi tym zarządzać, emocje ją ponoszą i w efekcie mamy taki problem. Udało się to w jakimś stopniu rozwiązać. Udało się te wszystkie problemy tego faceta trochę przygasić. Nie udało się z tą żoną dojść do ładu. Ona dalej od czasu do czasu prycha pewnego rodzaju energią w jego kierunku, więc on musi się od niej odseparowywać najdalej jak się tylko da. Niespecjalnie jest jak z tym sobie poradzić. Natomiast znaleźliśmy przyczynę, znaleźliśmy rozwiązanie. Teraz druga historia. Para się rozeszła. Również bardzo fajny facet i ta jego dziewczyna się do mnie zwróciła. Mówi, słuchaj, jest taki problem, że on mi mówi, że chce popełnić samobójstwo. Dzwoni, płacze i jest jakaś totalna katastrofa.
Natomiast to nie był byle jaki facet. To był naprawdę kawał zbója. I on się całkowicie poskładał. Znałem i jego, i ją. Ona się po koleżeńsku do mnie odezwała, żebym coś z tym zrobił. Sprawdziłem, o co chodzi. I znowu powtórka z rozrywki. Przyczyną jego fatalnego stanu samopoczucia, ale to totalnego załamania, było to, co ona wysłała w jego stronę w formie energii, w formie życzenia, w formie gniewnych życzeń w jego stronę. Załatwiłem tą sprawę bardzo szybko i porozmawiałem z nim, z nią. Problem się rozwiązał. Oni po prostu sobie to pouświadamiali, postanowili już tego nie robić, zrozumieli przyczyny, rodowód tej sytuacji, zrozumieli, co mają z tym zrobić. Natomiast dlaczego o tym wszystkim opowiadam? Po pierwsze, dlatego, że jest to pewnego rodzaju informacja dla Was, że takie rzeczy się zdarzają. Wiele kobiet dysponuje pewnego rodzaju zdolnościami, których nie kontroluje, ponieważ te zdolności pod wpływem emocji zaczynają po prostu eksplodować i robią się problemy. Dlatego, droga pani, jeżeli przeczuwasz u siebie zdolności tego typu, zdolności parapsychiczne, jakiekolwiek, to zdaj sobie sprawę, że możesz oddziaływać na przestrzeń, możesz oddziaływać na sukces lub porażkę swojego partnera. Na szczęście w drugą stronę też to działa, czyli życząc komuś w prawdziwy, głęboki sposób, z pełną intencją, z zaangażowaniem, życząc komuś szczęścia, nie w taki powierzchowny sposób jak powiedzenie dzień dobry, tylko tak z głębi, również uzyskacie rezultat. To takie historie opowiadam w moim audiobooku. Jeżeli Was to zainteresowało, o czym teraz mówię, to zapraszam Was na moją stronę sławomirrozmiarek.pl i tam jest audiobook, który tu widzicie, który możecie sobie ze strony pobrać. On kosztuje 48 zł. Możecie sobie go kupić i tam jest bardzo dużo ciekawych informacji, dlatego że na podłożu historii, które tam opowiadam, wyjaśniam bardzo dużo o mechanizmach takich, nazwijmy to, pól energetycznych, o mechanizmach, o których rzadko kiedykolwiek ktoś mówi albo nigdy. Więc jest to bardzo unikatowe, jeśli chodzi o treść, która tam jest zawarta. Co więcej, jest to całkowicie Wynik mojej pracy z klientami, moich badań, które po prostu pokazują, w jaki sposób rzeczy funkcjonują w praktyce. Ta wiedza jest coraz rzadziej dziwna, a coraz częściej ludzie się na to otwierają i zaczynają traktować to trochę bardziej poważnie, a rzetelnych i rzeczowych źródeł informacji nie ma. Ta książka właśnie jest takim źródłem, więc zapraszam Was. Ona będzie wydana kiedyś drukiem, ale na razie jest jeszcze jako audiobook. Więc zapraszam z slawomirrozmiarek.pl. Jak wejdziecie sobie do oferty, to tam jest właśnie audiobook i po prostu się dokonuje zakupu. Strona działa jak odtwarzacz, więc nie trzeba nic ściągać, nic, żadnych aplikacji dodatkowych. Można po prostu po zakupie używać strony jak odtwarzacza. Więc zapraszam Was serdecznie. W jaki sposób można się uchronić przed klątwami i przed tego typu oddziaływaniem? Odpowiedź jest taka. Można to zrobić, ale nie wiem, czy Wam się spodoba metoda, ponieważ polega na tym, że wysyłasz prośbę o szczęście, wysyłasz najlepsze życzenia, jakie tylko możesz wymyślić tej osobie, która Ci źle życzy. Czyli robisz dokładnie odwrotny proces. I należy do tego podejść bardzo poważnie, ponieważ jeżeli działa negatywne oddziaływanie, to dobra wiadomość właśnie jest taka, że działa również pozytywne. Co więcej, pozytywne działa wszędzie, zawsze, w każdych okolicznościach. Dlatego możesz, i to rekomenduję, żeby to robić, życzyć wszystkim wkoło, najbardziej swoim wrogom, jeżeli masz takich, ludziom, z którymi masz jakikolwiek problem, życzyć im wszystkiego szczęścia i nie robić tylko tego tak lekko i powierzchownie, a dobra, na zasadzie powiedzenia dzień dobry, tylko zabrałbym się za to w taki bardzo metodyczny sposób. Czyli na przykład poświęciłbym cały dzień na pracę z życzeniami dla tylko jednego człowieka, dla tylko jednej osoby. I zacząłbym od rana, od momentu obudzenia się i wałkowałbym prośbę o wszystkie rzeczy najlepsze, które możemy tylko wymyślić dla tej osoby, żeby mogły ją spotkać. Pieniądze, satysfakcja z pracy, satysfakcja z relacji, Wszystko, co tylko dacie radę. Dla osób wierzących mogą prosić Boga o wsparcie, prosić Boga o błogosławieństwo. Dla osób niewierzących mogą zrobić dokładnie to samo, przy czym nie muszą prosić żadnego Boga. Mogą po prostu prosić o błogosławieństwo, tak jakby wysyłali to w przestrzeń i zobaczcie, działa to tak samo. Dlatego, że błogosławieństwo i tego typu rzeczy działają trochę w inny sposób niż my to wszystko dostajemy w pakiecie informacyjnym za młodu i za dzieciaka. Jest to bardziej jak grawitacja. Po prostu to jest naturalna cecha naszego świata. Mojego nauczyciela na pytanie, jaki jest świat, udzielał odpowiedzi: świat jest światem spełniającym życzenia. I tyle. Nic więcej nie mówił. Więc świat jest światem spełniającym życzenia, tylko że my te życzenia wyrażamy w niewłaściwy sposób. Dla przykładu, mój synek miał skurcze w nogi w nocy, jak był mały. I ja go chwytałem za nóżkę, która go bolała, i wyrażałem takie życzenia. Proszę o zdjęcie tego bólu i tego napięcia, które się pojawiło. Jeżeli ten ból jest do czegoś potrzebny, do jakiegoś rozwoju, do uświadomienia, to zgadzam się na to, żeby pozostał. Ale jeżeli nie jest do niczego potrzebny, to proszę o to, żeby zniknął. I ten ból znikał. Ale nie zawsze. Ale ja się zgadzałem na to, że on pozostanie. Czyli jeżeli prosisz o coś w materii, a ciało jest materią, to musisz się zgodzić na to, że tego nie dostaniesz, ponieważ może być jakaś wartość, której nie widzisz, która jest wartością nadrzędną i ona musi pozostać, dlatego trzeba się zgadzać na to, że rzeczy w materii nie idą po naszej myśli, ale można o nie prosić. Dlatego mówię o materii, ponieważ ludzie najbardziej są zainteresowani aspektami materialnymi i te aspekty w pierwszej kolejności ich interesują. Dlatego od tego zaczynam. Oczywiście o wiele istotniejsze są rzeczy związane z stanami umysłu. I o wiele rozsądniej jest prosić o stany umysłu. Stan szczęścia jest stanem umysłu. Można prosić o to, żeby doświadczać szczęścia nieuwarunkowanego, czyli niezależnego od warunków, niezależnego od tego, jak długi jest twój samochód i ile pali i jak wielki jest taras do sprzątania.
Oczywiście to jest super, że mamy materię i możemy się nią cieszyć, że mamy te wielkie paliwożerne samochody, motocykle, jachty. To jest fajne i jeżeli tylko możemy, to super, żeby z tego skorzystać. Natomiast warto jest odłączyć sposób, w jaki widzimy rzeczywistość, sposób, w jaki przeżywamy świat, od tego, co posiadamy, odłączyć życiową satysfakcję od stanu posiadania i od pozycji społecznej, o ile się da. W jakimś stopniu się da, w jakimś stopniu jesteśmy elementem społeczeństwa i status społeczny i to, jaką pełnimy w nim rolę, jest istotne. Bardzo niedoceniane są możliwości, jakie posiadamy, czyli siła życzeń, siła komunikacji z siłami wyższymi, siłą wyższą, czy czymkolwiek uważamy, że to jest, ponieważ to naprawdę działa. Jeżeli ktoś rzuca na kogoś klątwę, to nie wyraża tego w jakikolwiek sposób do jakiejkolwiek siły zewnętrznej, prawda? Po prostu życzy komuś źle, na przykład mówi, oby cię pogięło, a ktoś w tym momencie ma problem z kręgosłupem albo zaczyna go rwać nera. I niepotrzebny jest do tego żaden pośrednik. Natomiast w drugą stronę możemy tego pośrednika użyć, a możemy go też nie użyć. Czyli obyś osiągnął szczęście, obyś osiągnęła spełnienie i satysfakcję, to powoduje całkowite zejście z linii ognia i powoduje rozładowanie tego połączenia pomiędzy tymi dwoma osobami, jedną, która wysyła coś negatywnego, drugą, która jest tego odbiorcą, czy jest tym celem. Ale jeszcze ważniejsze i mądrzejsze jest robić to zawczasu, czyli partnerowi, partnerce, rodzicom, swoim dzieciom, szefowi w pracy, nauczycielom wysyłać życzenia nieuwarunkowanego szczęścia albo uwarunkowanego, jakiegokolwiek. Wszystko, co uważacie za wartościowe, wysyłajcie jako życzenia, błogosławieństwa dla nich, wszystko, co tylko możecie. Można to robić na kilka sposobów. Można utrzymać takie życzenie przez cały dzień, na przykład w świadomości i co jakiś czas sobie je przypominać, tak by cały czas ono było żywe.
Albo usiąść w ciszy i w odosobnieniu, skoncentrować się i koncentrować się coraz bardziej i poświęcić na to na przykład godzinę czy półtorej na jak najgłębszej koncentracji na życzeniu szczęścia dla kogoś. Nieuwarunkowane, czyli niezależne od warunków. Uwarunkowane, czyli zależne od warunków. Uwarunkowane, czyli domy, samochody, kochanki, pieniądze. Nieuwarunkowane stany świadomości, stany umysłu. Oczywiście ty sama, czy ty sam również możesz być adresatem życzeń, które wysyłasz. Czy to jest modlitwa? Tak. To jest najbardziej esencjonalna modlitwa. Czyli wysyłanie życzeń dla innych, ale również prośba o błogosławieństwo dla samego siebie na różne swoje projekty. Spróbujcie i sami zobaczcie, jak działa.